Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Mój ukochany ludu, na początku jeszcze jednej chwili w wędrówce tego pokolenia, błogosławię każde z moich dzieci. Wezwałem was i wzywam was przez mojego sługę, mojego proroka, abyście byli świadomi powagi tej chwili. Wolą moją było wielokrotnie wyjaśniać wam to, co już wiedzieliście od matki mojej w jej objawieniach. Jednocześnie dawałem wam nowe objawienia i uprzedzałem was o nadchodzących wydarzeniach w nadziei, że moje dzieci, które nadal żyją przyziemnie, w duchowej dekadencji, w błądzeniu, nie padną ofiarą Antychrysta i nie dołączą do jego szeregów, poprzez szybką pokutę. Umiłowane dzieci, człowiek jest autorem swojej własnej niegodziwości, jest autorem grzechu, kiedy działa przeciwko mojej woli za pomocą swojej wolnej woli użytej w sposób niewłaściwy. Umiłowane dzieci, wola ludzka dominuje nad człowiekiem i daje mu ostatnie słowo, które panuje w człowieku, prowadzi go do działania w ramach mojej woli lub poza moją wolą, ponieważ człowiek zna dobro i zło, i jego ludzka wola łatwiej popycha ludzkie stworzenie w kierunku, ku któremu się skłania. Tak bardzo was wzywam. Znając z góry wszystkie wady, na które jesteście narażeni i do których z wielką słabością możecie się przylgnąć, musicie zachować odporność duszy, aby niższe namiętności was nie pokonały. Ja znam drogę dla każdego z moich dzieci, dlatego was wzywam, abyście zawsze skłaniali się ku dobru. Człowiek nie nosi zła w swojej nauce, ani nie czyni zła, jeśli nie chce go czynić, to niższe namiętności działają na słabą wolę, która nie zna mojego słowa i nie zna mojej woli. Słaba wola jest zdominowana przez to, czego stworzenie ludzkie nie chce stracić i czego się trzyma, nawet jeśli od tego zależy życie wieczne. Moje dzieci, nie pozostaje tam, gdzie na co dzień panuje chaos, ponieważ chaos jest rozpętany przez niegodziwe i niewłaściwe skłonności w człowieku, który przywykł do życia pod moją nieobecność, w całkowitym nieładzie i nadużywając wolnej woli. Moje kochane dzieci, zło zagnieżdża się w niewłaściwych i nieuporządkowanych namiętnościach.
Umiłowani moi, kiedy człowiek działa i pracuje w sposób niewłaściwy i nieuporządkowany, rodzi zło, a zło tak mocno do niego przylega, aż staje się częścią człowieka. Człowiek działa w tym, co nie jest dobre, jego czyny i dzieła powodują nieporządek, a nieporządek prowadzi go do wyboru tego, co jest mniejszym dziełem, podczas gdy on uważa i czuje, że jego czyny i dzieła są dobre, podczas gdy są one sprzeczne z moją wolą, która jest miłością. Mój ukochany ludu, ta chwila musi zmotywować moje dzieci do poszukiwania dobra, pozostawienia na boku chaosu, w którym żyją, zobaczenia siebie w całej szczerości i prawdzie, aby zło nie było karmione przez moje własne dzieci. To jest ta chwila, w której mój lud musi być świadomy zła, które sam sobie wyrządza, gdy zadowala się ludzkim ego. Ta chwila wzywa ludzkość do uświadomienia sobie, że nie widzi zmian w świecie, ponieważ nie dokonały się one w jednym akcie, zachodzą powoli, ale są niezaprzeczalne. Plagi będą wzrastać w swojej ciągłości, wraz ze zwiększoną aktywnością morza, wskażą ludzkości, że rytm wydarzeń przyspieszył, a w tym przyspieszeniu Ziemia będzie nadal drżeć z siłą, sprawiając, że duża część terytorium Japonii zginie w morzu wraz z innymi przybrzeżnymi społecznościami. Moje serce boli z powodu nieposłuszeństwa i rozpusty człowieka wobec grzechu. Europa będzie ubolewać, że tak bardzo oddaliła się od mojego domu. Umiłowani, cierpicie głód duchowy, a do tego dojdzie głód materialny. Niedobór żywności będzie na całej ziemi i głód będzie plagą dla wszystkich. Moje dzieci, ileż to wojen zniszczyło całe narody. Ileż godnych ubolewania czynów przechodzi przede mną z rąk przywódców wielkich narodów, którzy chcąc zapanować nad narodami, dążą do pokazania swojej potęgi, nie zważając na to, że ci, którzy walczą razem, zdradzą się nawzajem. Wojny są dzikimi aktami, które prowadzą do tego, że ludzkość traci uczucia do tego samego człowieka. Moje dzieci nazywają się nawzajem mądrymi, gdyby były mądre, nigdy nie wytoczyłyby broni przeciwko bratu, chciałyby natomiast oczyścić ziemię z grzechu, aby uwolnić się od nieszczęść, które je spotykają. Biada światu z powodu skandali.
Kiedy zło wznosi się z ignorancji moich dzieci, natychmiast dobroczynność staje się dla człowieka niczym. Mój Ojciec nie stworzył świata i was, jego stworzeń, aby o was zapomnieć. Mój Ojciec pozostaje uważny na swoje dzieci. Wzywam was tą samą miłością, abyście kontynuowali i wypełniali cel, dla którego mój Ojciec was stworzył, abyście byli Jego dziećmi. W tej chwili tak pilnej dla ludzkości, każde ludzkie stworzenie chce, aby mój dom dał mu odpowiedzi na jego osobiste pytania, ponieważ człowiek nie umie czekać, chce usłyszeć to, co mu się podoba i nie słucha, kiedy mówię prawdę, ponieważ człowiek nie jest zadowolony z mojej odpowiedzi. Wzywam was do modlitwy, abyście byli karmieni przez poszukiwanie wiedzy i przez wnikanie w moją wolę, ale, przeciwnie, nie wnikacie w wiedzę, tylko czekacie na odpowiedzi, modlicie się, aby uspokoić się pośród nieszczęść. Pośród nieposłuszeństwa, które zapanowało w waszym życiu, modlicie się, owszem, w dogodnym dla was czasie, nie pojednawszy się ze mną, wzywacie mnie, aby mnie zmusić i nagiąć. Serce ludzkie jest tak małe, gdy jest pełne ego. Jakże mały jest człowiek, gdy kocha rzeczy światowe. Mój ukochany ludu, zwróćcie uwagę na moje wezwanie, abyście nie żałowali nieposłuszeństwa, z jakim pogardziliście każdym z moich słów. Dla niektórych jestem wielką niewiadomą, jestem ignorowany. Dzieci, ta chwila, w której ludzkość doświadczy wielkiego bólu, nie jest czasem na samotność. Jestem tu przed każdym z was, aby złagodzić cierpienie i wezwać do jedności. Pragnę zmniejszyć ciężar, który nosicie z własnej woli. Nie znajdziecie szczęścia na zewnątrz, ale wewnątrz każdego z was. Znajdziecie szczęście wykonując moją wolę i doprowadzając ją do spełnienia. Gospodarka upadnie, zdławiona przez kodeksy, które spłodziła bestia, aby ukraść wolność moim dzieciom i trzymać je w niewoli, nie umieszczając ich w obozie koncentracyjnym. Z chwili na chwilę ucisk jest blisko człowieka, a ludzkość, nieświadoma i nieprzygotowana, patrzy na to, nie przywiązując wagi do tego, co porusza się wokół nich.
Dzieci, wprowadzono w życie fabrykę bożków, które upadną jeden po drugim, a człowiek, który mnie nie zna, dozna największego spustoszenia, wtedy właśnie będzie szukał schronienia i popełni błąd, pozostając przy mackach antychrysta, który wyłania się z wielkim ludzkim poparciem, biorąc to, co głównie warunkuje człowieka, gospodarkę. Następnie pójdą za nim siły polityczne, aż moje dzieci zapomną o mnie na rzecz nowego bożka, który doprowadzi ich do zatracenia duszy. Obudźcie się. Ostrzeżenie jest bliskie, podczas gdy moje dzieci śpią w grzechu i zapomnieniu. Dzieci, nie oddalajcie się ode mnie. Przyjdźcie, moja miłość was odzyskuje. Kiedy zobaczycie, że to, co jest bliżej i świeci na niebie, zaproście moją matkę, aby jej aniołowie was chronili. Zapowiadana ciemność jest tym, co nadejdzie i zawładnie światem, oczyszczając mój lud w tyglu, mój lud, który mnie wyparł i wyrzucił ze swoich serc. Moi umiłowani, nie zapominajcie, że jesteście moim ludem i że ja was chronię. Moja pomoc nadejdzie dokładnie w chwili, gdy oszust dusz zabierze bardzo wiele moich dzieci. Nie ufajcie temu, co ogłasza nauka, ja jestem ponad nauką. Niespodziewane dotrze do ludzkości i moje dzieci będą mnie wzywać, i moje dzieci znajdą moją pociechę. Nie zapominajcie, że musicie być pokorni i uznać przede mną swoje błędy z mocnym zamiarem poprawy, nie zapominając, że przykazania są prawem dla mojego ludu, a prawo jest prawem ponad wszystko. Mój ludu, nie bójcie się. Wiara doprowadzi was do tego, że z góry będziecie mogli cieszyć się smakiem mojego domu. Jesteście moim ludem i zło was nie pokona. Moja matka podtrzymuje was, bądźcie potulni. Błogosławię was, nie zapominajcie o czystości serca. Kocham was, Jezus.